Czy n8n się kończy? W ostatnim czasie coraz częściej widzę filmy typu przestań się uczyć n8n. Nigdy nie użyję n8n tak samo. Stare versus nowe. Nie używaj n8n w 2026 roku. Przestań używać n8n, zacznij używać Claude'a. Obejrzyj to, zanim zaczniesz uczyć się n8na i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo mogło Ci się zdarzyć widzieć taki wykres, który porównuje popularność n8n i chociażby Claude Code w ciągu ostatniego roku. I mniej więcej dotąd, do grudnia 2025 roku szło to, można powiedzieć, w parze, te wykresy są niemalże bliźniacze i w styczniu 2026 roku te trendy się zeszły. A teraz Claude Code ma więcej zapytań dziennie, przynajmniej w Polsce, niż n8n. Jeśli wezmę cały świat, wygląda to mniej więcej tak samo. W styczniu te dwa wykresy się zeszły i Claude Code zaczął wyprzedzać n8n. I z czego to się bierze? Czy to oznacza, że n8n się kończy? Czy to oznacza, że składanie bloczków do kupy i łączenie ich ze sobą nie ma sensu? Że to przestało działać? Że teraz jedyne słuszne podejście to jest vibe coding w Antigravity i Agentic AI i OpenClaw i coś tam? Dzisiaj postaram się na to odpowiedzieć i być może trochę Cię uspokoić. Zapraszam. Daniel Bartosiewicz. Content, AI, automatyzacja. Więc tak, po pierwsze mamy nasycenie rynku. Mamy nasycenie rynku materiałami o n8nie, gdzie tak naprawdę już wszystko zostało powiedziane, wszystko zostało zrobione, są kursy po 8 godzin, 5 godzin, 6 godzin, ileś tam znowu godzin, 17 godzin. Porobiły się społeczności, w tym i moja. I teraz jeśli chodzi o n8n, to już bardziej są wdrożenia, stricte wdrożenia i pilnowanie tego flow, żeby ono postępowało mniej więcej stabilnie, przewidywalnie i powtarzalnie i żeby dowoziło efekty, aniżeli nauka nowego sposobu składania bloczków. Jedyne, co się zmieniło tak naprawdę, to serwery MCP i to, że teraz kod, czy to Claude, czy to googlowski, że teraz można napisać w jakimś stopniu workflow w n8nie, wrzucić go do n8na i potem ewentualnie troszeczkę podkręcić, przetestować, sprawdzić, że tak powiem, ustabilizować i to działa. Natomiast jeżeli chodzi o Claude'a Code'a, jeżeli chodzi o Antigravity, czy teraz najnowszy hype, czyli OpenClaw, Clawdbot, Moltbook, Moltbot, czy jak tam go nazwą za tydzień albo za dwa, tam się dzieje troszeczkę inna rzecz. Owszem, też można coś zautomatyzować, też można zrobić, że to się będzie działo samo, ale nie ma składania bloczków, nie ma łączenia bloczków do kupy, nie ma klikania, nie ma przepinania ich jeden do drugiego, nie ma tego całego testowania, wchodzenia, patrzenia, co się wywaliło, dbania o błędy, jakiegoś obsługi edge case'ów, nie ma tego wszystkiego. Po prostu wchodzisz sobie do Claude'a Code'a i mówisz mu, że się wywaliło, popraw to. I on poprawia. Czy to zrobi dobrze? Nie wiem. Czy zrobi źle? Też możliwe, ale on to robi. Teraz powinno się pojawić fundamentalne pytanie. Czy to jest to samo? Nie jest to samo. Opiera się mniej więcej na tej samej zasadzie, no bo jeżeli spojrzeć na n8n czy inny orkiestrator do Agentic AI, to on opiera się na LangChain, a LangChain opiera się na Pythonie. A skoro opiera się na Pythonie, to teoretycznie można takiego Pythona, można sobie takie n8n, taką automatyzację wyklikać na komputerze, w kodzie. I wtedy działać to będzie stabilnie, dlatego że kod co do zasady jest deterministyczny. Jest A albo B. Ewentualnie później jakieś rozwidlenia, że jeżeli A się wywali, to C, a jeżeli A się nie wywali, to B, albo coś takiego. Ale generalnie jest albo tak, albo tak. Jak mówiła babcia mojej żony, albo rybka, albo pipka. Nie ma czegoś takiego, że model językowy raz odda output na 500 słów, drugim razem odda output na 1000 słów, trzecim razem w ogóle go nie odda, bo się wywali i coś trzeba z tym zrobić. Nie, w kodzie jest zapisane na sztywno. Jak samochód. Masz dwa podstawowe pedały, gaz i hamulec. Jeżeli naciskasz hamulec, samochód przestaje jechać albo zwalnia. Jeżeli naciskasz gaz, to zaczyna przyspieszać. Nie ma czegoś takiego, że naciśniesz gaz i on nagle zacznie stawać. No chyba że się zepsuł samochód, to jest osobna kwestia. Ale generalnie, jeżeli to działa bez zarzutu, jeżeli tam się nic nie wywaliło, nie ma żadnego buga, to w ten sposób to działa. Dobra, no to w takim razie czemu popularność n8n spada? Czemu tutaj doszło do stagnacji? Czemu mniej osób o to pyta? To też nie jest tak, że n8n przestało się liczyć. I tutaj temat bardzo dobrze poruszył Damian Ślimak na LinkedInie w artykule pod tytułem Dlaczego twój guru automatyzacji nagle przestał mówić o n8n i Make? I on porusza tutaj taką kwestię, że większość ludzi, którzy mieli kupić kurs n8n, już go kupiła. I żeby utrzymać sprzedaż, guru potrzebują nowego wroga i nowego rozwiązania. I on tutaj pokazuje coś takiego. Stary wróg to jest ręczna praca, rozwiązanie to n8n. Nowy wróg, przestarzałe n8n, rozwiązanie agenci AI i Claude Code. Sam nie nazwałbym tego lepiej. Claude Code zyskuje na popularności po części dlatego, że jest nowy. Jest nowszy niż n8n. n8n jest z 2019 roku. Claude Code wyszedł w lutym 2025 roku i rok zajęło mu, żeby zyskać większą popularność niż n8n, więc jest nowy, a na pewno nowszy niż n8n. Oprócz tego, co pisze Damian Ślimak, trzeba powiedzieć, że internetowi guru automatyzacji czy innych technologicznych rozwiązań, żeby sprzedać nowe rozwiązanie, najpierw muszą ubić stare rozwiązanie. Czyli oni ci nie powiedzą, że n8n służy dobrze do tych rzeczy, Claude Code i Agentic AI służą dobrze do tych rzeczy. Możesz sobie zrobić Google Colaba, możesz sobie zrobić własny skrypt w Pythonie na swoim komputerze, jeżeli umiesz. Możesz sobie odpalić Antigravity czy Claude'a Code'a i coś tam sobie w tym porobić. A do niektórych rzeczy to w ogóle lepiej odpalić AppScript w Google Sheetsie, zamiast kombinować naokoło w jakimś Claudzie Codzie czy coś. Nie powiedzą ci tego. Powiedzą ci, że wszystko inne się nie liczy, bo teraz tylko Agentic AI i Claude Code, że teraz wszystko się będzie działo samo. A to w ogóle jak wyszedł Clawdbot, znany dzisiaj jako OpenClaw, to kompletnie inny wymiar. Już wtedy nawet trzeba robić jeszcze mniej niż w Claudzie Codzie, bo teraz OpenClaw zrobi to za ciebie na twoim komputerze. Przy okazji wyczyści ci konto z tokenów i pokaże twoje API całemu światu, bo jest nie do końca zabezpieczany, bo jego twórca też go vibe kodował i coś tam, więc... Ale to jest ważne. To jest ważne, plus trzeba dodać do tego kolejne dwie rzeczy, tym razem z marketingu, nie z AI, z automatyzacji. Pierwsza rzecz to FOMO, Fear of Missing Out. FOMO, czyli wkręcanie ci piłki, że jeżeli się nie zajmiesz tą nową aplikacją, tą nową metodą, to pociąg ci odjedzie. Kurwa, ten pociąg jedzie już tak naprawdę jakieś 5 lat i cały czas odjeżdża. Cały czas odjeżdża, tylko nie odjeżdża temu internetowemu guru. Ja już tych pociągów widziałem kilkanaście. Siedzę może w trzech i to mi absolutnie wystarczy do tego, żeby robić robotę. Nie potrzebuję siedzieć we wszystkich pociągach, które odjeżdżają i idę o zakład, że w ciągu następnych 3 miesięcy znowu odjedzie kilkanaście pociągów. I po to jest FOMO. FOMO, czyli żebyś cały czas miał przeświadczenie, że coś tracisz, że jeżeli nie nadążasz, to zostajesz w tyle, a jak zostajesz w tyle, zarobisz mniej kasy, przerobisz mniej roboty albo po prostu wyjdziesz na debila. Bo jak możesz się nazywać ekspertem od czegokolwiek, jeżeli nie znasz tej nowej aplikacji, która wyszła tydzień temu? Bo ja jestem internetowym guru i utrzymuję się z tego, że testuję aplikacje i spędzam na tym całe dnie, zamiast robić robotę. Więc ty zamiast robić robotę powinieneś tak samo testować, w ogóle obserwować mnie i patrzeć, co znowu nowego przetestowałem. Bo jeżeli nie będziesz tego wiedział, to cię konkurencja wyprzedzi, zje i w ogóle zabiorą twój chleb i twoja rodzina będzie głodować. Kuźwa, ja już jestem zmęczony. Druga rzecz, też z marketingu, to jest Shining Object Syndrome. Syndrom świecącego przedmiotu. Czyli pojawia się coś nowego i ty zostawiasz to, co robiłeś pół roku temu, chociaż to działało, i idziesz tam, bo tam się świeci. Jak ta sroka do kapsla. Idziesz, bo tam się świeci. Zamiast dociągnąć jeden projekt do końca, zaczynasz coś nowego. Mało tego, lgną do tego patałachy. Patałachy, którym w jednym miejscu nie wyszło, więc idą do nowego miejsca. Licząc na to, że tutaj będą Dostatecznie wcześnie i przed wszystkimi, że zdążą się na tej fali wybić. Wystarczy sobie spojrzeć na to, ilu najpierw było guru od czegokolwiek, potem byli guru od kursów na temat robienia kursów, potem ci sami guru zaczęli robić szkolenia z AI, dzisiaj robią Agentic AI, automatyzację i to wszystko. I żeby być szczerym, ja też przeszedłem tę drogę. Przeszedłem drogę od specjalisty przez kursy online, przez AI do automatyzacji. Tylko że ja nie uczyłem się AI dlatego, żeby uczyć się AI i żeby sprzedawać kursy AI. Uczyłem się AI dlatego, żeby to pomagało mi w pracy robić content. I tak samo nauczyłem się automatyzacji, żeby automatyzacje pomogły mi w pracy robić content. Żeby pomogły mi robić tego contentu więcej, lepiej, szybciej, za więcej kasy, wdrażać to u klientów. U mnie cały biznes od zawsze kręci się wokół contentu. Od 2019 roku, kiedy zacząłem pracę w kontencie, do dzisiaj robię w kontencie i za 2-3 lata nadal będę robił w kontencie. Jak będę robił ten content? Nie wiem. Może faktycznie będę po prostu wysyłał impulsy intelektualne do komputera i będzie się działo samo, bo będę miał takich agentów na komputerze, którzy wszystko za mnie zrobią. A może nadal będę stukał w klawiaturę? Nie wiem, zobaczymy. Zresztą, jak się przejrzysz po internecie, to jestem pewien, że znasz co najmniej kilka takich osób. I owszem, popularność Claude'a Code'a i tego typu rozwiązań rośnie. n8n pozostaje bez zmian lub spada, ale to jest też błędne koło influencerów. Błędne koło influencerów, czyli mamy jakąś nowość, następnie influencerzy zaczynają grzać temat, robi się hype, następnie ten hype spada, spadek hype'u i jak hype spada, czyli wyświetlenia przestają się zgadzać, znowu mamy jakąś nowość. Mamy tę nowość, grzejemy temat, potem jest hype, potem ten hype spada i tak się to kręci. I będzie się kręcić w nieskończoność, dlatego że jeżeli ktoś utrzymuje się z wyświetleń na YouTubie, to potrzebuje tego hype'u jak powietrza, bo wyświetlenia to są współprace sponsorskie, bo wyświetlenia to są wpływy z reklam, bo wyświetlenia to są zasięgi i te zasięgi są potrzebne. I nie zrozum mnie źle, jakbym ja miał zasięgi, to bym nie pogardził. Ale mój model biznesowy opiera się na czymś innym niż na wyświetleniach na YouTubie i na tym, ile ich mam. Więc biznesowo jakoś jeszcze żyję i nie muszę wskakiwać na każdy hype train, nie muszę nagrywać o każdej kolejnej nowości w świecie AI. Robię po prostu swoją robotę i pokazuję innym, jak mogą robić swoją robotę lepiej. I mówię o tym, co mnie jara, wierząc w to, że jest więcej takich osób jak ja, które też to będzie jarać. I dlatego dzisiaj zamiast wkręcać ci piłkę, że n8n się skończyło, że teraz to już tylko Claude Code, a za chwilę to już w ogóle jakieś inne narzędzie i coś tam i że jesteś debilem, jeżeli z tego nie korzystasz, mogę ci uczciwie powiedzieć, że ten hype jest mocno przesadzony i wiadomości i pogłoski o śmierci n8n też są mocno przesadzone. Kolejna przyczyna, która sprawia, że popularność n8n spada i rośnie popularność Claude Code'a i innych tego typu rozwiązań, jest taka, że próg wejścia do n8na jest jednak wysoki, bo od momentu, kiedy odpalasz n8na pierwszy raz i do momentu, w którym złożysz działającą automatyzację, trzeba trochę porozkminiać. W n8nie, nawet jeżeli kopiujesz gotowe flow, gotowy kod JSON i wklejasz u siebie na tablicę, to nie ma tak, że klikniesz i to od razu działa. Nie jest tak, że kupujesz od kogoś, to nie jest tak, jak kupujesz od kogoś samochód, wsiadasz do niego, przekręcasz kluczyk i on jedzie. W n8nie musisz ustawić swoje poświadczenia, musisz ustawić swoje prompty, musisz sprawdzić, czy gdzieś tam w promptach systemowych w tej automatyzacji nie jest coś dedykowanego dla twórcy tej automatyzacji. Trzeba się przelecieć kilka razy przez to i sprawdzić, czy wywala błędy, czy nie wywala błędy, czy przechodzi od początku do końca i robi to, co ma robić. Jest dłubania. W Claude Codzie całe to dłubanie odpada. Jak to wygląda w Claude Codzie czy w Antigravity? Piszesz prompta i ono robi. I to jest tyle. I to też leży u podstaw popularności OpenClawa. No bo co robi OpenClaw? OpenClawowi piszesz wiadomość na Telegramie, WhatsAppie czy innym komunikatorze i on robi. Czyli cały ten trud budowania automatyzacji, testowania tej automatyzacji, sprawdzania i poprawiania, cały ten trud odpada. A ludzie uwielbiają, kiedy coś robi się za nich. Czy to jest zrobione dobrze, czy to jest zrobione źle, nieważne, ważne, że oni nie muszą tego robić. Dlaczego? Bo ludzie to leniwe buły. Jeżeli jest jakaś prawda o marketingu, którą poznałem, to jest to, że ludzie to leniwe buły. Jeżeli chcesz zarobić kupę pieniędzy, to zamiast oglądać filmiki na YouTubie na temat tego, jak zarobić kupę pieniędzy, znajdź coś, co uderza w to lenistwo. I gwarantuję ci, że to się sprzeda. I moim zdaniem to jest zagrożenie. Dr Maciej Chrzanowski pisał o tym na LinkedInie. I pisał tak. Ile godzin marnujemy na oglądanie filmików o narzędziach AI? Obserwuję to od miesięcy. Ogrom treści wideo na YouTube czy nawet na LinkedIn. To tutoriale o NotebookLM, ChatGPT, Claude, Perplexity i zdecydowana większość przygotowana przez dzieciaki, które pokazują interfejsy użytkownika i nic więcej. Później ten sam trend wchodzi na szkolenie. Ktoś pokazuje magiczne narzędzie do generowania prezentacji. Efekt? Uczestnicy wychodzą z iluzją wiedzy, bo wiedzą czym, ale nie wiedzą jak i dlaczego. A prawda jest taka, że ChatGPT za rok może wyglądać zupełnie inaczej. Funkcjonalności Gamma może mieć każde inne narzędzie. NotebookLM może zostać zamknięty za paywallem, ale metody pracy są uniwersalne i zmieniają nie tylko sposób pracy z AI, ale sposób pracy w ogóle. To trochę jak z fotografią. Możesz znać każdy przycisk w aparacie za 50 tysięcy złotych, ale jeśli nie rozumiesz kompozycji, światła i kadrowania, zdjęcia będą przeciętne. Narzędzia to narzędzia, istotna jest metoda. Amen. Dokładnie to się dzieje w internecie. Jeden z drugim pokażą Ci, jak połączyć klocki w n8n, jak wklepać coś w Claude Codzie, coś, co prawie działa, albo coś, co u nich działa, u Ciebie niekoniecznie, bo nie masz jakiejś tam paczki i tę paczkę trzeba zainstalować, pobrać. I dlatego uważam, że warto znać n8na i w ogóle warto znać różne metody automatyzacji i generowania treści, dlatego że znając różne metody, Jesteś w stanie dopasować metodę do sytuacji i kontekstu. Bo biznes, czyli kasa, oni nie potrzebują mieć coś zrobione w Claude Codzie, nie potrzebują mieć zrobione w Antigravity, Windsurfie czy OpenClawie. Oni potrzebują mieć zrobioną robotę, potrzebują efektu. Jeżeli ten efekt jesteś w stanie osiągnąć prostym skryptem do Google Sheetsa, to na cholerę ci OpenClaw, na cholerę ci Claude Code, dlatego że to jest sexy, dlatego że to fajnie wygląda. Biznes nie zapłaci ci pieniędzy za coś, co jest sexy. Biznes nie zapłaci ci kasy za coś, co po prostu wygląda i nie robi nic więcej. Biznes zapłaci za efekt. I biznes ma to w dupie, ile Claude Code czy OpenClaw mają wyświetleń teraz na YouTubie. Co do samego n8n, uważam, że to jest spoko narzędzie. Uważam, że ono bardzo fajnie pokazuje, co dzieje się po czym. Bardzo fajnie uczy logiki. Logiki aplikacji. Dla osoby nietechnicznej, tak jak ja, zrozumienie tego, co dzieje się po czym. Że jest jakieś zapytanie, że to zapytanie może być przefiltrowane, czy spełnia jakieś wymogi, że jest jakaś walidacja, że dopiero po tej walidacji treść idzie do modelu językowego, że treść wypluta z modelu językowego znowu przechodzi walidację i albo wraca do modelu językowego z poprawkami, albo idzie dalej, że można to ustawić tak, że jeżeli X, to dzieje się coś tam, że jeżeli zdarzy się X, to dzieje się coś tam, a jeżeli zdarzy się Y, to dzieje się coś tam. I to idzie w dwie różne strony. Albo jest klocek, który się nazywa switch albo route i możesz ustawić sobie więcej opcji niż tylko dwie. Możesz sobie ustawić 3, 4, 5 opcji, że na przykład jeżeli wysyłasz wiadomość na Telegramie i ta wiadomość to jest audio, to idzie do transkrypcji. Jeżeli to jest obrazek, to idzie do OCR. Jeżeli to jest tekst, to idzie do modelu językowego. Jeżeli to jest wideo, to znowu jest transkrypcja, idzie dalej do modelu językowego. Albo idzie do modelu Gemini 3 Pro, który może czytać wideo. I to jest moim zdaniem zrozumienie tego, jak to działa po kolei, jest mega ważne. I tego Claude Code, Antigravity czy Windsurf nie dadzą. A nie dadzą, bo też, żeby nie było, ja używam tych narzędzi, ale nie czuję się kompetentny, żeby z nich uczyć, bo nie jestem programistą. I tego brakuje w całej tej komunikacji, tego programistycznego podejścia, tej logiki, tego nacisku na architekturę i poukładanie tego wszystkiego, żeby to działało i działało w sposób przewidywalny, stały i stabilny. Bo biznes znowu nie potrzebuje automatyzacji, która raz przeleci od początku do końca i zrobi robotę, a następne 3 razy się wywali i trzeba coś poprawić. I to jest fajne i Claude Code tego nie do końca to daje. Ogólnie te AI buildery, które coś robią za ciebie i znowu uderzamy w to lenistwo, coś robią za ciebie, czyli ty mówisz temu, zrób mi aplikację, która zrobi milion i zrób, żeby była bezpieczna i nie rób błędów i oczekujesz, że ono coś za ciebie zrobi. W tym jest cały problem. Nie wiesz, co jest pod maską. Nie rozumiesz tego, co się dzieje pod maską. I na koniec Darek Puzyrkiewicz, znany copywriter, u mnie w podcaście powiedział, że nie słuchaj, co guru mówi, patrz, co guru robi. Jeśli jedyne, co guru robi, to jest nagrywanie filmów na YouTube, a tobie mówi, żebyś kupił jego kurs tego czy tamtego i mając wiedzę z tego kursu zrobisz coś tam, to ja bym się przyjrzał, czy ten guru robi to, o czym mówi. W Stanach mówią na to practice what you preach. Praktykuj, czego nauczasz. Ja praktykuję. Ja wdrażam automatyzację u klientów. Ja wykonuję zadania z tego zakresu. Robię to też u siebie, czyli robię to, o czym mówię. Nie jest tak, że tylko mówię o tym, o czym mówię i że za tym nic nie idzie. I zadaj sobie kolejne pytanie, czy ten guru, który właśnie próbuje mi wcisnąć jakiś kurs, dostęp, produkt, na czym on zarabia? Na czym on tak naprawdę zarabia? Mój ulubiony przykład, Iman Gadzhi, 6 milionów subskrybentów na YouTubie. Sprzedaje za 1500 dolarów kurs, jak zarabiać prowadząc agencję marketingową. A sam nie prowadzi agencji marketingowej. Sam zarabia na tym, że sprzedaje kursy. Więc tutaj należałoby sobie zadać pytanie, czy to jest osoba, której ja w tej materii zaufam? I ostatnia rzecz. Jeżeli następnym razem zobaczysz, że ktoś grzeje hype na jakieś narzędzie, zanim się podpalisz, sprawdź, weryfikuj. Bo tak jak było z Clawdbotem, znanym dzisiaj jako OpenClaw, ludzie się podpalili, podpalili się ludzie bez wiedzy technicznej. Ludzie bez wiedzy technicznej zaczęli uczyć tego, jak zainstalować OpenClawa. Zainstalowali to i zrobił się jeden wielki shitstorm. 30 tysięcy kont, 1,5 miliona kluczy API. Diabli wiedzą co jeszcze. Ile osób na tym hypie ucierpiało? Trudno będzie policzyć. Więc jeżeli nie chcesz być kolejną osobą, która cierpi na hypie, kolejną osobą, która dała się wkręcić w odjeżdżający pociąg, myśl, a jeśli masz problem z samodzielnym osądem sytuacji, zrób sobie asystenta AI, którego zapytasz o to, czy to jest zwykły, pusty hype, czy to nie jest hype, czy jest w tym jakiś potencjał. Zrób sobie takiego systemowego prompta, takiego ostrego Chief Financial Officer, który ma ci dać budżet w firmie na jakieś rozwiązanie, ale nie lubi tego robić. I on wskaże luki, wskaże dziury w tym rozumowaniu. Niech to będzie pierwsze sito. Ewentualnie zapytaj kogoś, kto się zna na temacie, kogoś, kto nie sprzedaje kursów z tego, o czym mówi, to ci powiem. Jeśli chcesz więcej trzeźwego podejścia do kwestii automatyzacji AI, tworzenia kontentu w internecie, zapraszam Cię do darmowej grupy na fejsie, gdzie zaczyna się coś powoli dziać. A jak szukasz gotowych rozwiązań z zakresu kontentu i automatyzacji, to zapraszam już do zamkniętej społeczności, gdzie mówimy o takich rzeczach, rozwiązujemy problemy, myślimy o biznesie, o kontencie i o robieniu roboty, a nie o odjeżdżających pociągach. Za dzisiaj Ci dziękuję. Widzimy się w następnym odcinku. Siema.